Ja na początek zapytam o sam, sam stan rzeki Warty, bo kontrolujecie to już od kilku dni. Jako, jaki on jest teraz na chwilę obecną i czy ta tendencja jest rosnąca czy spadkowa?
Tak, rzeczywiście obserwujemy już od paru tygodni tendencję niestety wzrostową tutaj, jeżeli chodzi na tym odcinku rzeki Warty. Stan ostrzegawczy został przekroczony już około tygodnia temu. W tej chwili zbliżamy się powoli do stanu alarmowego. No, na chwilę obecną monitorujemy tutaj koronę wałów, jak i samo obwałowanie tutaj na odcinku miejskim. Jeżeli chodzi o miejscowość Skwierzyna, oczywiście rzeka Warta przepływa też przez inne gminy w powiecie międzyrzeckim. Na chwilę obecną zagrożenia nie ma, no ale sztab tutaj jest w gotowości. Samorząd lokalny gminy Skwierzyna powołał Gminny Zespół Zarządzania Kryzysowego, w którym właśnie planujemy poszczególne decyzje, jak i aspekty tutaj przygotowania do ewentualnych podtopień lub też walki właśnie na tle powodziowym.
Dzisiaj działacie w Skwierzynie, to zapytam dlaczego. Mamy tutaj przyczepkę pompową, także można powiedzieć, że jest dość solidnie.
Może to nie wygląda zbyt imponująco, ponieważ to jest tylko pojedyncza pompa, ale jej parametry naprawdę są dosyć spore. Działania polegają tutaj na wypompowywaniu wody z tak zwanego kanału Skwierzynka, który zasilany jest głównie przez wody opadowe lokalne gruntowe, jak również przez inne rowy takie melioracyjne, które występują tutaj na obszarze gminy. Dlaczego to robimy? Dlatego, że w tym momencie naturalnym sposobem zejścia tej wody jest właśnie wpłynięcie jej do rzeki Warty. Ze względu na wysoki stan rzeki Warty ta woda nie ma szans wypłynąć z tego rowku, stąd lustro tej wody podnosi się znacznie, zagrażając tutaj okolicznym budowlom i okolicznym e, mieszkańcom. Nasze działanie wypracowane zostało właśnie tu z Gminnym Zespołem Zarządzania Kryzysowego, również z przedstawicielami Wód Polskich o próbie podjęcia właśnie takiej inicjatywy, czyli wypompowania tej wody, czyli pomagamy naturze po prostu pozbyć się nadmiaru wody, która powstała w wyniku opadów atmosferycznych głównie.
I co, mamy tylko pompowanie stąd, czy mamy jakieś zgłoszenia o lokalnych podtopieniach, gdzieś tam woda w piwnicach?
Jak co roku o tej porze i w wysokim stanie rzeki Warty, tutaj okoliczni mieszkańcy zgłaszają się, że jest, występuje u nich właśnie woda w piwnicy, szczególnie jeżeli ta piwnica jest dość głęboko od powierzchni, że tak powiem, zero gruntu. Apelujemy tutaj też do mieszkańców, którzy no, chcieliby wypompować tą wodę, że w momencie Tak wysokiej wody jakby nie ma sensu pompowania, a wręcz to stwarza zagrożenie właśnie dla obiektów mieszkalnych, ponieważ woda, która znajduje się w piwnicy, jeżeli zostanie usunięta, w wyniku po prostu działań fizyki i naturalnych zjawisk napływa z powrotem, wypłukując elementy podstaw, filarów, fundamentów tych budynków, co może następować właśnie uszkodzeniem i spęknięciem jakichś ścian albo ścian nośnych czy konstrukcji takich obiektów. Także nie polecamy jakby dynamicznie wypompowywać tą wodę, trzeba zawsze rozważyć to, czy jest sens.